Wredniewo. Obecna nazwa miejscowości dobrze odpowiada temu, czego tam dokonałeś. Z pewnością ucieszy cię wiadomość, że obdartych mieszkańców cechuje zdrowy brak szacunku dla życia i łaknienie drugiego człowieka, przez intelektualistów nazywane kanibalizmem.
Kwiatowice. Przykładny handel wymienny pociągnął tu za sobą niebywałe rozplenienie się poczucia wspólnoty i nadmiaru zadowolenia. Nawet gruboskórny troll nie wytrzymałby takiego współczującego i ofiarnego sąsiedztwa dłużej niż cztery i pół minuty.
Gra zapisana.